Siedzisz sam, patrzysz w ekran i znowu go słyszysz. Jesteś beznadziejny. Nie uda ci się. Wszyscy są lepsi. Ten głos, znasz go dobrze, bo jest z tobą zawsze, gdy próbujesz coś zmienić, zawsze, gdy ruszasz w stronę czegoś nowego, zawsze, gdy chcesz sięgnąć wyżej. On mówi: zostaw. Po co się wygłupiasz? Znowu ci nie wyjdzie. Ale wiesz co? Ten głos to nie jesteś ty. To zbiór lęków, ocen, wspomnień. To głos twojego nauczyciela, który kiedyś cię wyśmiał. Głos rodzica, który nie wierzył. Głos społeczeństwa, które mówiło, że nie wolno, że nie wypada. Ale to nie jest twój głos. To echo. I ono nie zna ciebie. Nie zna twojej siły. Nie zna tego, ile już razy się podniosłeś. I nie wie, że właśnie teraz masz szansę to przełamać. Bo kiedy przestajesz wierzyć temu głosowi, coś się zmienia. Zaczynasz widzieć wyraźniej. Zaczynasz słyszeć inny głos, cichy, ale prawdziwy. Mówi: zrób to mimo wszystko. I właśnie ten głos musisz w sobie odnaleźć. On nie krzyczy, on nie panikuje, on nie niszczy. On mówi z szacunkiem. On mówi: możesz, wolno ci, masz prawo. I to on jest prawdziwy. To on jesteś ty. Więc jeśli znów usłyszysz ten stary głos, nie musisz z nim walczyć. Po prostu mu podziękuj. I idź dalej, bo ty masz do przeżycia własne życie, a nie cudze głosy w swojej głowie. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. Jeśli też słyszysz ten głos, ale nie chcesz już mu wierzyć, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu: to nie jestem ja. Subskrybuj, jeśli chcesz usłyszeć w końcu siebie.